Zacznę tutaj dzisiaj od komentarza Igi, która pisze, że dzięki moim filmom udało jej się przekonać, że trading wcale nie musi być hazardem, jeżeli mądrze się do tego podchodzi. O, szczególnie jeżeli um, nawet jeżeli myślimy, że w jakimś stopniu jest to hazard, to cały tutaj sens tradingu jest to, aby prawdopodobieństwo swojego sukcesu przeciągnąć jak najbardziej na swoją stronę dzięki wszystkim narzędziom, które mamy dostępne. I to jest, to jest jakby podsumowanie tego. Zaraz do tego wrócimy i rozwiniemy troszeczkę, a między innymi o czym dzisiaj będziemy mówić, to jest o zaszyfrowanej wiadomości od Ryśka, którą dostaliśmy kiedyś, kiedyś dawno temu. Wiele osób o tym zapomniało. Będziemy sobie również mówić o tym, jak to człowiek, czując się niekomfortowo w pewnych sytuacjach, właśnie wtedy dokonuje odpowiednich ruchów. Dotknę tematu również Liquid Loans, Metamaska, jak i również mojego angielskiego, który od czasu do czasu um, jakiś tutaj Brytyjczyk próbuje mi poprawić. Ale to na koniec, taka, wiecie, wisienka na torcie. Zacznijmy od samego początku. I tak jak Iga tutaj wspomniała, Inga, Inga, okej, nie Iga, Inga. Dobra, Inga wspomniała o tym um, tradingu i hazardzie i podejściu do tradingu. Tak naprawdę w jakimś stopniu może i trading jest zależny od losowego zdarzenia, ale prawdopodobieństwo przeciągnięte na naszą stronę dzięki wszystkim narzędziom, jakie mamy, od informacji poprzez wykresy, poprzez wszystko to, co możemy sobie poustawiać, różnego rodzaju stop lossy, różnego rodzaju profity, to wszystko ma sprawić, aby ten trading był dla nas zyskowny. I teraz, gdy popatrzymy na, tak jak wczoraj pokazywałem o tym, jak to, i tutaj właściwie w tym komentarzu Iga wspomina, zresztą kilka osób o tym wspominało, dlatego o tym mówię, jak to mój, moja pozycja na Bitcoinie, którą ustawiłem od razu ze stop lossem i z take profitem, szybko została zdjęta przez rynek, a następnie postanowiłem dosłownie skalpować rynek i to nie jest, to nie jest tak, jak pisaliście, odgrywanie się na rynku, tylko i to nie było w tym żadnych emocji złości, bo kiedy odgrywasz się lub próbujesz odegrać się na rynku i masz w sobie emocje złości lub też frustracji, to cię zawsze pokona. Ale tutaj nie było emocji ani złości, tu było czyste wyrachowanie, a więc okej, te założenia nie sprawdziły się na Bitcoinie, ale patrząc na wszystko inne, co właściwie obserwowałem, te założenia idealnie się sprawdzają, a więc przetestujemy. I tak też, jak widzicie wczoraj na przykład, przetestowałem to na Tutaj na, na czym? Na Lunie. Ok, tu jest Luna. A więc na Lunie przetestowałem dosłownie te same założenia, co próbowałem zagrać na Bitcoinie. I jak widzicie, wczoraj, od wczoraj do dzisiaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć trade'ów, gdzie większość z nich była w okolicach stówy, tutaj jeden dwadzieścia sześć i jeden totalnie wycięty, ponieważ pozycja była zbyt mała, uciekł mi wykres, więc wycięty. Ale wszystkie sześć trade'ów, sześć czy więcej, czy siedem? No nieważne, sześć siedem trade'ów akurat na tym tokenie wchodzą z założeniami, które miałem idealnie, a więc założenie: traduję tysiakiem, wyciągam stuwaka. I to było, to były moje założenia i między innymi do tego też odnosił się ten oto mój wpis wczoraj na Twitterze, a więc A B C Tradera. Kiedy zdamy sobie sprawę, o czym mówiłem już mnóstwo razy u, na, u mnie na, u mnie na kanale, szczególnie jeżeli mówimy o tradingu, chociaż możecie to również włożyć, jeżeli chodzi o inwestycje, obojętne. Kiedy zdamy sobie sprawę, że jedynym, jedyną różnicę, którą robi nam w, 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 naszym, w naszych poczynaniach, jedyna różnica, którą robi nas w naszych poczynaniach odnosząca się do zysku, to jest nie tyle procenty, na których powinniśmy się skupiać, co właściwie kwoty. A więc taki jeden procent ze stówki, owszem, to jest dolar, ale jeden procent z dziesięciu tysięcy to już jest stówka. A więc teraz z jaką kwotą czujesz się komfortowo, tradując, inwestując i dobierasz sobie procent tak, aby komfortowo, czy też w jakiś swój założony sposób wychodzić z tym, czym chcesz. A więc na przykład tradując, tak jak mówiłem, tradując na choćby tak bardzo um, zmiennym cenowo tokenie, jakim tutaj jest w tej chwili <clears throat> tutaj Luna, to bardzo proste założenia mogą być, gdy wchodzimy i, i zobaczcie, ja jestem w tej chwili na wykresie piętnastominutowym, co u mnie się bardzo rzadko zdarza, ale w tym przypadku ma to sens, ponieważ o, tutaj widzicie, tu był ten mój short ostatni, co zrobiłem właściwie chyba dzisiaj rano. Short, boom. Tutaj jest bardzo proste założenie. Tu jest proste założenie dosłownie z tego wykresu. Ja chcę zdjąć dziesięć procent, ja chcę zdjąć stówkę. Jaką kwotą muszę wejść, żeby zdjąć sto dolarów? Więc i, i wtedy ile procent muszę zyskać. I to ustawiam od razu na samym początku. A więc jeżeli w tej chwili na przykład cena by wyskoczyła tutaj gdzieś w okolice dwadzieścia zero dwadzieścia pięć, to momentalnie mogę postawić sobie Widząc, jak się zatrzyma i zacznie się wahać, momentalnie postawić sobie shorta z take profit dziesięć procent i to zdejmuje się za każdym razem, tak jak widzimy tutaj. To były moje założenia w tym shorcie na Bitcoinie. Oczywiście się nie sprawdziły, ponieważ Bitcoin troszeczkę inaczej się zachowuje. Na X R P się świetnie za to sprawdziły. Na X R P miałem podobną sytuację. Tam był dosyć taki knot w dół i momentalnie mi mojego shorta zrealizował. Więc w taki sposób podchodzę do, podchodzę do, do skalpowania tego rynku. A więc ponadprzeciętny nagły wzrost i tylko kwestia tego, ile chcę wyciągnąć. dziesięć dolarów, sto dolarów, dolara, po prostu. Jaką kwotą gram i wszystko na ten temat. Ja myślę, że to wiele osób przeskakuje to i patrzy, żeby było sto procent, dwieście procent i tak dalej i robić w ten sposób. Ja mówiłem, ciężej, ciężej na rynku i to, to z tym się chyba znaczy nawet nie ma co debatować. Ciężej na rynku jest zrobić sto procent, sto pięćdziesiąt, dwieście procent na jakimś tradzie, niż i zarobić powiedzmy stówkę z małej kwoty, niż wziąć tysiąca i zrobić dziesięć procent i również zarobić stówkę. To jest coś, nad czym warto, warto pomyśleć. A więc nie tyle, nie tyle szaleć tutaj z, z tym, żeby zarobić sto, dwieście, trzysta procent, co po prostu um, popatrzeć, jaka kwota odpowiednio bezpieczna i komfortowa dla nas da nam to, co chcemy uzyskać. I bum. dziesięć trade'ów po stówce i mamy, tu mamy w tej, w tej chwili mam pięć czterysta, wczoraj miałem ile, cztery trzysta czy coś takiego. Więc tak, tak to, tak to ma wyglądać, przynajmniej z mojego punktu widzenia. Dla mnie to się sprawdza i dlatego o tym mówię. Mówię po prostu to, jeżeli coś się sprawdza dla mnie, to się tym dzielę i mam nadzieję, że jeżeli ktoś z tego może wyciągnąć jakiekolwiek wnioski, to jest, to jest bardzo, bardzo dobrze. <clears throat> Krypto w ogóle. W krypto jest wiele takich po prostu sytuacji, gdzie, w których czując się niekomfortowo, gdy wykonamy odpowiednie ruchy, wtedy wychodzi nam to bardzo na plus. Zresztą nie tylko w krypto, to jest słynne powiedzenie Warrena Buffetta, że idzie się na zakupy wtedy na rynek, kiedy leje się krew ulicami. I to jest właśnie ten, ten niekomfortowy, niekomfortowa jakby sytuacja, kiedy próbujemy robić nasze zakupy wtedy, kiedy, <clears throat> kiedy czujemy się, kiedy czujemy się niekomfortowo. W tej chwili patrzę na, pat-, widzimy, że cały rynek rośnie, wszyscy mają tam plusy i tak dalej. Tutaj widzimy, że ekosystem akurat Pulse Chaina dostaje po plecach i tak zastanawiam się czasami, czy nie ma to dużo wspólnego właściwie z Liquid Loans, który wystartował. Wystartował Liquid Loans i znowu Pojęcie większości, i moje również w tym momencie było, o, Liquid Loans startuje, to jest potężny projekt dla ekosystemu, będzie dobry, bla, bla, bla. I owszem, długoterminowy może być dobry, aczkolwiek momentalnie, jak to bywa między ludźmi, są osoby, które znachodzą luki w systemie, aby wykorzystać to, po to choćby, żeby zrobić różnego rodzaju, nie wiem, likwidację, żeby zyskać więcej na nieprzeciętnym ruchu cenowym, wahaniom, wahaniom cenowym. I może jedno z drugim ma tutaj wspólnego dużo i dlatego akurat w taki, a nie inny sposób wygląda ta, wyglądają te ceny. Nie ma to chyba nic wspólnego z, z ogólnie z rynkiem i z tym, że S E C atakuje, chociaż gdzieś tam z tyłu głowy każdy to ma, ale przecież Cardano, przecież Solana, przecież wiele innych kryptowalut ma tą samą, wisi nad nimi ta sama, nie wiem, młotek S E C-u, co, co wisi nad, wisi nad Pulsechainem, więc tutaj akurat z tym chyba tutaj wiele nie ma wspólnego. Tak czy inaczej, patrząc na, ogólnie na ekosystem Pulsechaina, na heksy, to od samego startu, od samego startu, jak wystartowaliśmy, przez cztery lata już hex wystartował cztery lata temu, z olbrzymim hejtem z każdej jednej strony, z blokowaniem przez CoinMarketCap, z kombinacjami Uniswapa, z teraz z kombinacjami Metamaska. Tak i tak wszystko idzie bezbłędnie i wszystko działa bezbłędnie. Jest to coś niesamowitego, w jaki sposób i ile emocji wywołuje choćby taki, choćby taki hex. Dlaczego? Ponieważ jest nie do dotknięcia, nie ma jak go, nie ma nic, nie można z nim nic zrobić, więc co? Więc Metamask, nie wiem, będzie ostrzegał, że to hex, tak? Metamask ostrzega, że to hex. No co za, co za, co? Nie, nie biorę nawet, chociaż powinniśmy o tym mówić, że przed, przed startem Hexa, dla tych wszystkich, co pamiętają, Uniswap, Metamask, przecież Hex w ogóle los, rozpupa, rozpopularyzował Uniswapa, Metamaska ponadprzeciętnie. Łączenie się ze smart contract, to było, to było coś nie, ponadprzeciętnego. Nagle okazuje się, proszę. Więc e, widzę, że tutaj heksymalista mówi, że okej, to w takim razie przesiądziemy się na króliczka e, i, i będzie, i będzie, e, i będzie okej. I owszem, ja też sobie tutaj, że tak powiem, zaraz zainstaluję portfel króliczka i zobaczę, na czym to, na czym tutaj, jak się tutaj mogę ze wszystkim połączyć i jak to wszystko dla mnie działa, ale też um, Ale też chciałem powiedzieć, że mm, poza króliczkiem mamy coś takiego, że nie wiem, ilu z Was pamięta, ale Rysiek kiedyś mówił, i to nie jest ta zaszyfrowana wiadomość, o której zaraz powiemy sobie, ale Rysiek kiedyś mówił, że aby kompletnie działał system, musi być bramka wyjścia i wejścia, jeżeli chodzi o fiaty, i owszem, jest bramka trzecich, trzecich osób. W Polsce Kanga świetną robotę robi, jeżeli chodzi o, o bramkę wejścia i wyjścia, choćby z systemem Pulsechaina, więc tutaj należy im się, należy im się, że tak powiem, dobre słowo. I nie wiem, dlaczego ktoś tam mówił, dlaczego ty nie wspominasz o Kandze. Ja akurat nie wpadło mi do głowy, więc teraz mi wpada, więc wspominam o Kandze. A, ale ogólnie wewnętrzny system, a więc PulseX, zobaczmy sobie na przykład na ten, na ten wewnętrzny system, o którym mówię, prowadzony przez Ryśka, a więc most, giełda, hex i wszystko zdecentralizowane. Do tego jeszcze jakby był portfel odpowiedni, o, o którym Rysiek wspominał, i bramka, o której Rysiek również wspominał, do fiatów i z fiatów, to kompletnie wszystkie metamaski i wszystko inne giełdy, które są używane po to, aby wpłacać i wypłacać, byłyby, że tak powiem, drugorzędne. Więc dlatego taki choćby mój wpis. Rysiek, mówiłeś, Rysiek, mówiłeś, że zrobisz, mówiłeś, że to zrobisz. No, mówiłeś, że to zrobisz i mam nadzieję, że pracujesz nad portfelem, abyśmy mogli wreszcie wyrzucić MetaMask i pozbyć się go i, i, i używać portfela, który wspomaga społeczność, a nie blokuje społeczność. No, te, te, te ruchy od CoinMarketCapu, od Binance'a w ogóle i, i w, to jest, to jest takie, to są takie ciosy poniżej pasa i w ogóle nie wiem, nie wiem nawet, nie wiem dla, nawet dlaczego. Więc i, i ciągle to jest tak jak, to jest tak jak z tym, ciągle te same marne teorie przez te same osoby, które absolutnie, nie wiem, nie kumają rzeczywistości. I jak potem coś komentują, tutaj nawet fajnie Inga napisała, że ktoś tam komentuje coś. Nawet jak ktoś coś głupio komentuje, jak wejdę potem na jego profil i zobaczę, jakie filmiki ogląda i co śledzi, no to już potem się nie dziwię, że on głupio komentuje. Taki jest, taki w ogóle jest cały, cały myk tego wszystkiego. A, a tak ogólnie Nie wiem, czy znacie tą stronę, może już o niej mówiłem. go real defi kropka com. I nie poprawiajcie mojego angielskiego, właśnie o tym jeszcze miałem mówić. Nie poprawiajcie mojego angielskiego. Jak mówię, jak mówię truck, czy truck, czy truck, to to jest jedno. I, i, i nie wyskakujcie mi tu ze swoim, e, nie wiem, e, gay British English, że mówi się truck, a nie truck, czy coś w tym stylu. Jedźcie na Brooklyn i zobaczycie, jak się mówi. I w ilu slangach, i w ilu możliwościach, i, i jak w ogóle to słyszycie. Nie posiedział w Wielkiej Brytanii przez półtora roku i będzie mnie poprawiał tutaj. Ej, nie mów truck, mówi się truck. Okay, fucking British English speaker. Ok. A, dobra, wróćmy do tematu, o czym mówiłem. Aha, o Metamasku. A więc, e, dobra, zainstaluję sobie tego, e, ten portfel, Rabby Wallet, ponieważ z tego, co widzę, to możemy tutaj się łączyć e, również Rabby Walletem, jeżeli trzeba. Connect Wallet. More. Ok, jest Rabby Wallet, więc, e, więc będzie można się łączyć z tym portfelem. Um, no i dobra, i tyle. Tyle na ten temat chyba dzisiaj. Więc, um, a, nie powiedziałem o tej zaszyfrowanej wiadomości od Ryśka dla wszystkich, co wytrzymali do siedemnastej, osiemnastej minuty mojego filmu. Ok, nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś, na samym początku, jak startował pulsechain, to e, tak e, w sumie przeszło to bez echa, ale tak e, zostało to dobitnie powiedziane. Hey, all we need right now is fifty weeks to shake out the weak hands. Dla wszystkich, co nie mieszkają w Wielkiej Brytanii, to znaczy, wszystko, co potrzebujemy teraz, to jest pięćdziesiąt tygodni po to, aby pozbyć się tych papierowych rąk, tych słabeuszy. I właściwie to mamy. Mamy w tej chwili. Do kompletnego pięćdziesiątego tygodnia potrzeba nam aż do kwietnia, a więc dokładnie do halvingu. Więc e, spokojnie, spokojnie, czekamy, zobaczymy, co się wydarzy, jak się wydarzy i co z tego wszystkiego będzie. Z mojej perspektywy i z mojej strony, e, ja już tutaj e, Nie mówię o tym, że coś jeszcze chciałbym włożyć czy dołożyć do, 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 tego, do tej mojej torby z tymi projektami Ryśka, bo tutaj mam, że tak powiem, torbę pełną i cały czas mi się tutaj pompują inki i, i zamieniam je sobie tam na różnego rodzaju heksy, pulsixy i tak dalej. Więc tutaj e, ja już nie mówię, ale wszystko, co potrzebuję teraz, to jest pięćdziesiąty tydzień i zobaczymy, co się wydarzy. Kiedyś mówiłem tak o X R P, kiedyś mówiłem o X R P i wiele osób um, też nie, nie do końca rozumiało, o czym mówię. X R P był po dziewiętnaście centów, po piętnaście centów, wahał się, a ja mówię spokojnie, ja mogę zaczekać, ja zaczekam. I co? Po ile jest X R P dzisiaj? sześćdziesiąt centów? Zobaczmy. To nie jest wielki cud, to jest raptem <clears throat> razy, razy trzy od ceny, od ceny, która, która wtedy była, ale ze wszystkimi, ze wszystkimi, że tak powiem, problemami, które były po drodze, to i tak całkiem nieźle. Zresztą byliśmy powyżej dolara. Byliśmy powyżej dolara od tego czasu. Tutaj byliśmy. dwudziesty drugi, proszę. Tutaj byliśmy dolar dwadzieścia, więc spokojnie. Jak ze wszystkim. Niekomfortowa sytuacja, ok. Hejt z każdej strony, ok. Może gdzieś ktoś z Was gdziekolwiek indziej znachodzi większe i lepsze okazje. Też nie mam z tym problemu. Bardzo dobrze. Bitcoin? Oczywiście każdy powinien go mieć w portfelu, co najmniej tyle, ile ma Sławek. Ethereum? Też. X R P? Spoko. Solany? Nie rozumiem, więc nie mam. Cardano mówiliśmy. Monero. Właśnie, też trzeba, nie wolno o tym zapomnieć. Super sprawa. Dobra, tyle na dziś. Trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem.